Zapraszamy na cykl Jan Paweł drugi od nowa. Od nowa. Co się kryje za tą grą słów? Spróbujemy spojrzeć na nasz świat, na sprawy dla nas ważne, na nas samych z punktu widzenia nauczania Jana Pawła drugiego, ale w sposób współczesny, nowy i świeży. Ze mną porozmawiacie, uwaga, o sztuce i kulturze. Czy Kościół potrzebuje sztuki? Czy sztuka potrzebuje Kościoła? Czy Kościół potrafi uszanować wolność artystów, tak aby oni mogli eksplorować nowe, nieznane przestrzenie, a jednocześnie co Kościół może artystom zaproponować? Pytania ważkie, pytania ważne, pytania budzące czasem ostre dyskusje i kontrowersje. Nie będziemy ich unikać. Dają do myślenia. Moi drodzy, zapraszamy na YouTube Gościa Niedzielnego. Tam na Was czekamy.
Sztuka, która się nie odżywia religią, zacznie zjadać własny ogon.
Myśl papieska jest głosem wołającego na puszczy już kompletnie bezludnej?
Nie tylko ten dialog jest potrzebny, ale on jest konieczny.
To nie jest głos po nic. To jest głos rozpaczy.
Bratanie się z religią prowadzi do, do czegoś w rodzaju socrealizmu.
Przez ciebie przepływa strumień piękności, ale ty nie jesteś pięknością.
Człowiek jest drogą Kościoła, podobnie jest drogą sztuki.
Kultura jest tym elementem, który konstytuuje nasze człowieczeństwo.
Kościół i sztuka powinny być jednością, bo Bóg jest stwórcą.
To jest jednak też przestrzeń, po której hasają demony.